Cześć. Przychodzę dzisiaj do Was z trzema rodzajami klientek. Mówię dzisiaj szczególnie do fryzjerów. Pierwszy rodzaj klientki to jest taki, która jest super podatna na zmiany. Po prostu możesz jej zrobić wszystko na głowie, możesz jej zrobić, uskrzydlić po prostu swój zawód, wnieść się na wyżyny swojego fryzjerstwa i po prostu zrobić to, co masz ochotę. Ona po prostu, ta klientka, usiądzie i powie Ci: tak, kochana, dzisiaj rób co chcesz, jestem totalnie do Twojej dyspozycji, oddaję Ci bez reszty. Drugi rodzaj klientek, o poczekajcie, po trzecie pokazuję, drugi rodzaj klientek, to jest taki rodzaj klientek, które są umiarkowanie podatne na zmiany. Umiarkowanie podatne na zmiany to są takie panie, które raczej, raczej wolą klasykę, które najczęściej lubią, pff, nie wiem, standardowy balejaż albo jeden kolor, albo po prostu nie bardzo. Tak, jak coś zaproponujesz raz na pół roku, raz na rok, jest to ok, ale tam bez szału, bo z jakichś tam powodów sobie tylko znanych, nie wiem, praca, albo czasami, czasami jest tak zwany dress code, tak, który nie wymaga po prostu od, um, z racji pełnionej funkcji zawodowej, po prostu wymaga pewnej stabilności takiej, jeśli chodzi o koloryzację na głowie. No i jest trzeci typ klientów, ja to ja, jak to mówię, jak to ja mówię, jest to trzeci typ klienta, który się nazywa totalnie niepodatny na zmiany. To są tylko dwa przypadki, kiedy klientki są podatne na zmiany, a to znaczy albo zmienia, go, albo zmienia, zmienia babka faceta, albo zmienia fryzjera. Faceta zmienia z jakichś tam sobie znanych powodów, bo akurat na jej drodze życiowej stanęła wielka kupa i albo tą kupę trzeba rozjechać, albo tą kupę po prostu trzeba obejść. Więc to pomijamy, tak? No, najczęściej łączy się to z kolorem włosów, więc tudzież długością, tak? Yy, może to być jeszcze ten drugi przypadek, kiedy na przykład właśnie trafiła w nieodpowiednie ręce i się okazuje, że również na głowie ta kupa może dotyczyć głowy, tak? Czyli ma już dostateczną kupę na głowie i teraz yy, albo, tak, albo też tak samo, albo tą kupę trzeba rozjechać, albo tą trzeba kupę obejść. I łączy się to z tym, albo się zmienia kolor i długość, albo się zmienia kolor, albo się zmienia długość. To są w zasadzie jedyne, bo nie ma takiej innej możliwości. I to są jedyne sytuacje, w których yy, klientka rodzaj trzeci podatna jest na zmiany. Po prostu są one konieczne, yy, bo albo zostaje z, kup, z kupą na głowie, jeśli chodzi o kolor, albo zostaje z kupą na głowie, bo na przykład ma nieodpowiednią długość włosów, albo one po prostu same odpadły, tak? Mogą i takie sytuacje być. Takich sytuacji też nieraz yy, miałam okazję posłuchać. Yy, średnio jedna na trzy osoby miała jakieś tam yy, bardzo niedogodne yy, przypadki. Yy, tutaj akurat chciałabym się skupić na tej trzecim, na tym trzecim rodzaju klientów, gdyż ten trzeci rodzaj klientów jest najtrudniejszy do pracy.
Więc w takiej sytuacji my musimy być jako fryzjerzy, jak inspektor gadżet, przygotowany na każdą okazję. Bo oprócz tego, że pełnimy funkcję psychologa, doradcy, e, życiowego, finansowego, dzieciowego, rodzinnego, każdego, po prostu każdego rodzaju kalibru, tak? Musimy się znać na politycznie, z politycznymi, zawodowymi, zdrowotnymi, każdymi innymi rodzajami, dziedzinami życia, gałęziami po prostu we wszystkich możliwościach po prostu życia. Musimy znać, życie musimy znać od podszewki aż do samych guzików. Więc, więc trzeci rodzaj klienta jest bardzo, bardzo, bardzo istotny w naszej pracy. Po pierwsze, raz, że możemy zyskać sobie właśnie taką klientkę, jeżeli zrobimy jej właśnie, no, ta kobieta przecież w końcu przychodzi do nas po to, żebyśmy założyli koronę na głowę Kopciuszka i ona wreszcie się chce poczuć jak człowiek. Mało tego, po pierwsze, nigdy nie mówimy takiej kobiecie, o Boże, co ta pani na tobie zrobiła, co, jak ona mogła i w ogóle, bo ta kobieta dostatecznie o tym, doskonale o tym wie, dostatecznie źle się czuje, dostatecznie ma po prostu pełne zdołowanie i ona naprawdę nie ma ochoty już słychać więcej tego, o Boże, co tam się stało. W duchu i sercu swoim przemyślmy sobie sprawę i po prostu zostawmy to, weźmy się wtedy do pracy. Po pierwsze, trzeba klienta znieczulić, więc żeby ci nie fikał na fotelu, żeby ci nie stresował się, żeby ci kobieta, o Boże, nie stresowała się co pięć minut, o Jezu kochany, o matko, co tam się dzieje, o, czy ty mi tam właściwie wodę nakładasz, o, czy właściwa farba i tak dalej, i tak dalej. To po prostu, oprócz tej swojej, przy całej, to, to, oprócz całego wywiadu, który musisz zrobić, co się stało, gdzie się stało, kiedy to się stało i w ogóle w jaki mniej więcej sposób, chociaż tyle, nieważne u kogo, nieważne u kogo. Yy, ważne, żebyś zrobiła pewny, pełny wywiad, pewny wywiad, żeby klientka ci zaufała, bo ona siedzi tam już i tak jak dostatecznie na szpilkach, bo ona już wie po tamtych ostatnich przejściach, to jak kobieta po porodzie bardzo boi się po prostu zajść w ciążę drugi raz. Po jakiejś traumie, tak, ma gdzieś tam, nie daj Boże, to też jest trauma i niestety musimy się z tym zderzyć jako fryzjerzy, więc znieczulenie polega na tym, wiadomo, lodówka, tak, trzeba sprawdzić, czy mamy jakiś trunek, uśmierzyć klienta, po prostu klient spokojniejszy, zrelaksowany, to fryzjer po prostu czuje się też, znowu taki czuje się zaopiekowany, tak? To fryzjer też może ma wolno, wol, wolno będzie miał rękę i będzie mógł sobie robić tam jakieś tam te swoje zabiegi, tak? E, kawkę jej zrób tej kobiecie, żeby ona sobie spokojnie ten ciacho jakieś jej kup, albo ewentualnie przygotuj się, jak wiesz, że masz jakieś tego typu historie. Po prostu, nie wiem, y, ludzie kochani, przecież to nie jest takie coś, ktoś powie, o Boże, kochany, to przecież tyle zabiegów i tak dalej, o matko, przecież to koszta są dla tego. Nie są to żadne koszta, litości. Jak ci kobieta na przykład, kobieta na przykład ci zastawi, nie wiem, tam w Polsce dajmy na to y, między, między dwieście a pięćset złotych, to kurde mać, sorry bardzo, ale chyba masz na litość boską te dziesięć złotych, żeby kupić Ferrero Rocher albo jakieś tam inne tego typu, chociażby to miały być trzy malutkie jakieś tam te paczuszki, tak? Postawisz kobiecie, ustawisz, czuje się zaopiekowana, czuje się zaopiekowana, a może przyszła głodna po ośmiu, dziewięciu godzinach pracy i jest wkurzona, bo jeszcze oprócz tego, że ma kupę na głowie, to jeszcze może ktoś tam ją wkurzył i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym klient uśmierzony, zrelaksowany, chwilę zagadnęłaś, dobra, co się stało, to, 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 ustalone, dobra, bierzemy się do pracy, mówisz jej o tym, co będziesz robić, jakimi środkami, w jaki sposób, z jakim użyciem pielęgnacji różnego kalibru i tak dalej, bo żeby klient wiedział, że te włosy, które już i tak są mocno, mocno takie no ten, nie? To ona wtedy wie, nabiera spokoju ducha i po prostu zaczynasz po kolei, mówisz tylko tak. Jak na przykład masz zamiar obciąć, to mów ile. I pamiętaj, że centymetr to jest tyle, a nie tyle. Bo często spotykam się właśnie w swojej pracy z historiami, gdzie dziewczyny opowiadają, jak to fryzjer ma linijkę w oczach. Ja Wam powiem, yy, często ta linijka musi chyba przechodzić homologację, dlatego że często fryzjerzy niestety nie mają, wiecie co, ten pomiar po prostu zostaje często zaburzony. I kurde, miało być centymetr dwa, okazało się, że się zrobiło tyle. Nie wiem, czy fryzjer po prostu zaczął równać, czy po prostu na koniec było, stwier- było stwierdzenie, no bo tyle było potrzeba. No może i było potrzeba, tylko że klient nie zawsze sobie życzy, żeby było tyle, co potrzeba, tylko na przykład życzy sobie centymetr. A jak trzeba, żeby obciąć tyle, co potrzeba, to trzeba jemu o tym powiedzieć. Bo jak klientka tego nie wie, a szczególnie traficie na taką osobę, która właśnie jest z tego typu trzeciego, sorry bardzo, to jest nóż zawodowy na szyję fryzjera. Więc to tak chciałam właśnie powiedzieć o sposobach na uśmierzanie klienta, żeby po prostu tego klienta mieć, żeby jego zatrzymać, żeby ta klientka czuła się, że włożyłaś koronę właśnie jej na tą głowę, gdzie zrobiłaś z niej wreszcie człowieka i ona po prostu czuje się wreszcie jak kobieta. I może jutro pójdzie do pracy i mało tego, ta głowa będzie twoją wizytówką. Więc zrób wszystko, żeby tak było. Cześć, pozdrawiam.